Wow! Siemaneczko widzowie, witamy w kolejnym odcinku.
Siemanko, dzisiaj postrzelamy sobie trochę z petard. No i
Dokładnie powkładamy sobie te petardki w taką górkę piasku, będziemy tutaj ją rozwalać.
mamy też taki fajny eksperyment. No zobaczymy, trochę sobie postrzelamy.
Grzyby. Dobre fest.
Patrz, jaka chmura poszła.
No ale zakopciło. Ładnie, ładnie, ładnie. I to było dwa razy C cztery.
Dobra.
Dobra, biorę następne i ty operuj. Kamerą.
Co teraz będzie?
Też dwa, dwa razy C cztery.
Jeszcze raz to samo. No i lecimy. Zobacz tam jeszcze.
No git, ale się przejdę zaraz, poczekaj. Dobra. Tam chyba nie wypaliło. Druga petarda chyba nie wypaliła. Ale ta pierwsza strzeliła naprawdę fajnie.
Lecimy La Bomba teraz i F P trzy C E.
Aż kurde, tak słabo walnęło, że zaśmierdziało C E normalnie. <laughs>
No lipa była trochę. Lecimy teraz pięć razy mefisto.
Ledwo co zdążyliśmy uciec, nie?
No bo tak trochę mi już wrąbało, jak dotykałem kamery.
Dobrze, że przytkałeś ucho, nie?
Dwa metry obok. No i teraz lecimy z P tysiakiem. Mała, ale myślę, że ładnie walnie.
Ale zdolna, nie? Go, go, go! Dobre fest. Ej, na kamerze tego nie widać, nie? Ale to takie kłęby takiego kurzu idą, nie? Od tej górki, że masakra.
No. Pomniejszyła się dużo ta górka, nie?
No dokładnie.
No i teraz na koniec w górce C cztery i P tysiąc.
Go!
Dobre P, z tego nie będzie widać. No. A zobaczcie, jak prezentuje się góreczka. No widać, że coś tutaj, kurde, ktoś kombinował, nie?
Zobacz, tu była ziemia, a ziemi nie ma.
No dokładnie. Ale tymi petardkami naprawdę rozwaliliśmy ją dosyć ładnie. Teraz mamy taki ciekawy eksper- eksperyment dla was. Mianowicie sprawdzamy, czy petardki Mefisto, Manna od Jorge, yy, będą miały efekt masowej destrukcji.
No i lecimy. Odpalaj.
Ej, mają, nie? Czy nie?
Walnęło jakby kilka.
Miałem takie wrażenie, że jakby kilka walnęło, ale...
Sprawdźmy to na nagraniu i zaraz powiemy.
Nie, bo tam leżą chyba sztuki. Po wybuchu znaleźliśmy dwie petardki Mefisto tutaj obok w krzakach, czyli z te... na to wynika, że ten...
No, mi się wydaje, jakby walnęło kilka.
Mi też, ale to może walnęło na przykład, walnęło pięć, a dwie zostały.
Nie wiem.
Nie wiem, ale wiesz, jak oznaczenia nie miały masowej destrukcji, to ten, ale przetestowaliśmy i... i... No i nie wiem, nie...
Wrażenie jest takie, jakby wybuchło kilka, nie?
No dokładnie.
Teraz mamy kar karabinek, nie wiem, z dziesięciu jakoś, eksplozyw jedynek. Odpalaj.
Trzeba przyznać, że te małe petardki naprawdę w sumie mają moc, jeżeli tak połączymy je razem.
Tak. Ogłuszyło mnie, ja w sumie stałem trzy metry obok, albo cztery.
Ale kurde, nie są to zwykłe pikola pikolaki, nie?
Nie no, moim zdaniem są fajne. I teraz sobie trochę podudnimy, tak luźno po prostu. Dawaj.
No czekaj.
Weź w łapę.
A to trzymaj ten. Trzymaj to wszystko. I chcesz rzucać, czy mam rzucać?
Rzucaj.
Kolejna.
Jeszcze trochę dalej rzucę. Rzucę to dalej.
Dobrze. Czekaj, bo nie widać tego na kamerze. Tam światło bije, nie? Też może być zła jakość po prostu odcinka.
Już.
I ostatnie dwie.
Dawaj.
C cztery mocnej.
No. Wow. Dobra.
No, także dziękujemy wam za oglądanie.
Dziękujemy za oglądanie.
Jeżeli odcinek się spodobał, oczywiście zostawiaj, zostawiajcie łapeczki w górę. Oczywiście ogarnijcie sobie nasze poprzednie filmy, które wyświetlają wam się właśnie na ekranie.
Napiszcie opinię w komentarzu na temat tego odcinka. No i dzięki za oglądanie. Siemanko.
No i trzymajcie się, strzała do następnych filmów.
Elo, elo.